But umfweni dad, nafika pa Pakulu Road, namona board ya Uncle Fred.
Ngone Nyonu, tak nazywa się reżyserka filmu, który pokażemy w środę. Z pochodzenia jest Zambijką, która w wieku dziewięciu lat wyemigrowała wraz z rodzicami do Wielkiej Brytanii, a konkretnie do Walii. No i tam praktycznie ukończyła szkołę średnią, potem skończyła studia, no i rozpoczęła przygodę z filmem. My chcemy pokazać Państwu jej najnowszy obraz filmowy zatytułowany Jak zostałem perliczką. Świeżo po festiwalu filmowym Era Nowe Horyzonty. Wcześniej pokazywany był na wielu innych bardzo prestiżowych festiwalach sztuki filmowej. Trzeba przyznać, że ma, zbiera bardzo dobre recenzje, nagrody, a co najważniejsze, jest takim ciekawym spojrzeniem na kinematografię afrykańską, która jest praktycznie rzecz biorąc nieobecna w takim europejskiej dystrybucji filmowej. Bardzo się cieszę, że możemy rzucić pewnego rodzaju snop światła na właśnie produkcję filmową, nieeuropejską, zorientowaną na zupełnie inne problemy, na zupełnie inne światy, taką etniczną, wielobarwną, trochę arthouse'ową, ale z drugiej strony też, jak pan powiedział, dotyczącą kwestii szeroko rozumianego kina kobiecego. Cokolwiek ten termin obecnie oznacza, jest to spojrzenie bardzo interesujące, intrygujące, dotyczące tego, jak traktowane są w niektórych kulturach afrykańskich kobiety i jak mogą się, czy, czy istnieją w ogóle możliwości wyzwolenia się z tego systemu, który no, je w ewidentny sposób uprzedmiotawia. Nyonu pokazuje to z perspektywy właśnie kobiecej, opowiada dość wstrząsającą historię dotyczącą nadużyć seksualnych, jakie, jakie są na, na, no, rzekłbym, na porządku dziennym w Zambii, nie tylko w Zambii. No, i wplata tą swoją opowieść w historię rodzinną, w historię, która dotyczy jej, jej kuzynek i tego, jak takie problemy rozwiązywane są właśnie w południowej Afryce, bo generalnie Zambia to od dawna Rodezja, Zimbabwe to są tereny południowej afrykańskie. Świetne kino, dobrze zagrane, e, bardzo ciekawe, z takim pazurem publicystycznym, ale również z uwzględnieniem bogactwa etnicznego tamtych terenów, więc ci z Państwa, którzy są zainteresowani taką etnograficzną trochę wycieczką ze szczyptą publicystycznego zacięcia, myślę, że będą zadowoleni. Serdecznie zapraszam. Środa, godzina osiemnasta trzydzieści, Jak zostałem perliczką.
Let me tell you a little bit about these wonderful, odd little creatures.